Witam, witam. W dzisiejszym odcinku spotykamy się, żeby porozmawiać chwilę o Swat Mutancie. Pewnie będzie to jeden z krótszych odcinków, ponieważ Swat Mutant jest e, dość krótko w serii. Więc tak. Kim jest Swat Mutant? E, Swat to jest takie jakby wojsko, takie F B I normalnie. E, służba taka. I Swat Mutant to jest ziomek, który należał do takiej służby, ale zamienił się w mutanta Skibidi. Pierwszy raz pojawił się w siedemdziesiątym drugim odcinku, gdzie strzelał do kameramena, e, naukowca z, z rakiet i atakował e, kameramenów i między innymi tego naukowca sierpem, jak normalnie z kota w butach ostatnie życzenie. Potem został zaatakowany przez e, z tego Spidera odnowionego. Uciekł i gdzieś trzasnął tam w dzwon. I potem jak naukowiec go chci- e, chciał zabić, to pokazał pewien gest i pojawił się G-Man i ja myślałem, że to jest taka ironia losu, że on się tam zaczął śmiać, a G-Man go zmiażdżył, bo go nie zauważył, nie? A tu wygląda na to, że się ewakuował, ponieważ jego kolejny powrót, e, nawet nie kolejny, pierwszy jego powrót mm, był w siedemdziesiątym drugim, e, nie, siedemdziesiątym czwartym odcinku, gdzie było go widać z in, z G, jako G-Squad i zjumpscare'ował on na końcu kameramena. A potem powrócił w siedemdziesiątym siódmym odcinku i tak, taki wysp-, występ miał. To nie jest on oczywiście. O! Tamten w tle to jest Swat Mutant oczywiście. Powrócił on ulepszony, teraz ma lepszy hełm, e, ma okulary, e, znaczy nawet nie okulary, taką szybę specjalną, rakiety odnowione i teraz ma dwa sierpy, które do niego wracają i są takie w stylu Astro. On ma teraz ulepszenia Astro. Tutaj są jeszcze jego przyjaciele oczywiście. E, widać, że on umie on w ogóle mówić, bo patrzcie. Nie, bo tu jest jeszcze ta walka. Więc powrócił on z ulepszeniami Astro. Normalnie tutaj śmiga, jest Swat mutantem i jeszcze umie mówić. Dalej, o, to jest to. Jest pokazana jego moc, siła. Rzucił ten sierp, rzucił tym sierpem, przeciął wszystkim głowę, wyciął i po prostu do niego to wróciło.
I się po tym oczywiście zaśmiał, jakby nigdy nic. No i co? No zwykła postać, tak? Nie. Spójrzcie na to. To mu wypadło gdzieś z kieszeni. On ma specjalne zdjęcie w Alpha Hills. Tego Alpha Hills akurat jeszcze nie widziałem. Special Government. I teraz wiemy, że on był jakimś spe- jednym ze, spe- specja- ze specjalnych jakby członków czegoś, jakiejś grupy. Pracował on w Alpha Hills razem z tym ziomkiem, tym naukowcem, e, nie Skibidi, i razem z ten, z sekretnym agentem, bo tam było, że sekretny agent został nowym e, przywódcą. W ogóle o sekretnym agencie można by kiedyś też zrobić film, jak tak to, to teraz sobie myślę. I patrzcie. Mamy tutaj ziomków. Nie wiem, który to jest akurat Swat Mutant z nich, ale z tego, co mi wiadomo, większość z nich, co ciekawe, ci z twarzami, e, gdzieś on tu stoi, ale większość z nich to są w ogóle inne policyjne mutanty z siedemdziesiątego drugiego, bo on tam walczył razem z jego przyjaciółmi i ci przyjaciele też zostali zainfekowane, zainfekowani w mutanty, tylko że byli be, bez mózgu po prostu. Ich mózg był wyprany, nie byli świadomi tego, co się dzieje i zginęli. Zginęli w walce i patrzcie. Mamy tam w tle, to jest możliwe, że ten ziomek, co, e, ty, co naukowiec T V Man z nim tam rozmawiał. I tutaj mamy DaFuq Booma, sekretnego agenta i mamy na niego znak zapytania. I pytanie brzmi, o co chodzi? Czy jakby Swat Mutant pracował z, z jego przyjaciółmi w Alpha Hills i sekretny agent się tam pojawił, ale kim był sekretny agent? Jak on się tam pojawił? To jest wszystko ciekawe. Yy, może ktoś napisać w komentarzu. I to jest ciekawe, że ten znak zapytania nie jest tu bez powodu. Myślę, że Swat Mutant coś wie o nim. Wie, że on tu gdzieś się kręci. I to jest ciekawe. Mo- możliwe, że sekretny agent coś od początku był zły i coś tam kombinował. Ten odcinek jest robiony na spontanie, tak po prostu chciałem, bo i tak teraz robię sobie odcinki na zapas yy, z głosem. No bo tak to akurat mogę, będę mógł nagrywać. I myślę, że bardzo prawdopodobne jest niestety, że niedługo zobaczymy koniec Swat Mutanta. No bo patrzcie, Lucky Cameraman zobaczył e, sekretnego agenta, Lucky został przejęty. Plunger zobaczył, Plunger został zhakowany i zginął. Dark Speaker Man mógł zobaczyć, zginął w, wal- w walce z naukowcem, nie bez powodu pewnie. To wszystko było ukartowane. Myślę, że niestety Swat Mutant Niedługo będzie miał swój smutny koniec, ale jak już będzie miał, mam nadzieję, że będzie to z honorem po prostu, że zginie jak bohater. Bo to jest, myślę, nieuniknione. I to jest ciekawe. Może przed tym, jak Swat Mutant umrze, jeśli tak będzie, może on coś powiedzieć właśnie o tym sekretnym agencie, bo jest tu to zdjęcie. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty i potem to już dalej walczyli, bla bla bla. Więc myślę, że on tam pracował i sekretny agent się pojawił, został nowym przewodniczącym z jakiegoś powodu, mógł coś sabota- sabotażować. Yy... I no to, to jest ciekawe, jak to tam się wszystko prezentuje. Myślę, że Swat Mutant jest ciekawą postacią. No i to by było na tyle z tego odcinka. Taki o zrobiłem se, bo ja lubię czasami pogadać. No i tyle. Może mi się coś jeszcze przypomni, to napiszę w opisie. Nara.